Hej, cześć, siemanko, kolanko, z tej strony Worek i witam was w trzecim odcinku z Mistrzostw Świata. Chyba trzecim, bo ja na serio ten mecz Hiszpania-Holandia próbuję nagrać już trzeci kuźwa raz. Ale albo internet był do dupy i nie mogłem wrzucić, albo mi się coś skraszowało, albo postanowiłem. Po prostu mam nadzieję, że teraz uda mi się to ciulstwo rzucić. Kolejna sprawa, sorry, że nie było długo odcinka, albo, albo szkoła, albo nauka. Jezus Maria. Fail, dobra, szkoła i nauka to jest to samo, ale mniejsza, no. Po prostu w skrócie nie było czasu. I jest dzisiaj dwudziesty. Za kilka dni gwiazdeczka i dostaniemy prezenty. Ja już sobie wybrałem, ja chcę dostać pada do Fify i mam nadzieję, że będzie mi lepiej iść właśnie w tą grę. Chyba tyle. Aha, inaczej będą już od tego odcinka, będą dwa mecze w odcinku i będą skróty. Okej. Bez zbędnego pierdzielenia rozpocznijmy grę. I nie staj jeb! O ty kurwo. Dobra. A, składy widzieliście już, to więcej przewinę. Tych dwóch pedałów w końcu wy wyciszyłem. Okej, Holandia w czerwonych. <laughs> Hiszpania w czerwonych, Holandia w białych. Ej, faul, faul tam był. No, jeszcze żółtą kartkę mi da, tak? Sędzia chu. Sędzia chu. No, gdzie był faul? Nie było faulu żadnego. Ale dostał. Ja bym tak nie chciał dostać, tyle wam powiem. Sneijder, tutaj niedokładne podanie. Jan Mat, Sneijder. Van Persie. Ej kurwa, co ja zrobiłem? jeden do zera. No, tak to jest, jak się długo nie gra w FIFA. Tak to jest właśnie. O, sorry, że muszę się dosłownie po prostu już z przyzwyczajenia walę. Bo ja mam e, katar, tak? I nie chce mi się siąkać, więc siąkać, smarkać, jak to tam mówi. I sorry, jeżeli was tam coś tam powrócił wam obiad, czy co. Strootman do Robbena, no, o, ale Jordi Alba znakomicie. I będzie kontra. Negredo do Alby. Dobiegnie kuźwa!
Robben. Robben do Strootmana. No ej, no Boże, człowieku, weź, zaraszuj. Xabi, Xabi Alonso. Nie, nie będzie gola, no nie! dwa do zera, Van Persie. trzynasta minuta, nie wierzę. Co to ma być? Jak żeś to pikę wybił? O M G. Dobrze, do Van Persiego. Casillas, dobrze, Boże. No i jak wy to wybijacie? Boże, jak ja mam tak grać, jak oni tak wybijają? No jeszcze Robben dobije, tak? No macie szczęście, kurwy. Nie, Sneijder, spadaj, nie ma takich podań. Holandia sześć strzałów, ja zero. Jest nie fair. Dobrze, do Pedro. No komu? Nie wierzę. FIFA. Weź, kuźwa, współpracuj ze mną. No faul! No masz szczęście, że odgwizdałeś ten faul. I tak nie trafię. Więc co to za różnica? No nie, słupek, na serio. Fuck me, FIFA, fuck me. trzydziesta minuta. Jezu, oni to mnie jakoś kuźwa cały czas odbierają, tak? Dupa, gówno, cycki dwa zero. Van Persie, dziewiąta i trzynasta minuta. Aha, miałem Pedro zmienić. Sorry, gra w Barcelonie, ale niestety Jesus Navas chyba będzie lepszym synonimem. Nie, lepszym zastępcą. Dobra, już nie będę jakoś w trudne słowa się wdrążał. Do Arbeloi. No tak, genialnie Arbeloa. No po prostu jesteś mistrzem rozgrywania piłek. Ale proszę, nie udowadniaj tego już więcej. Robben, ty kurwo, stójżeż. Van Persie. No, masz szczęście, że nie odgwizdałeś faulu, szmato. Biegnij, no kuźwa, wkurza mnie już ten murzyn. Martins Indi, ty szmato. Ja nie! Ani mi się waż. Haha, niedoczekanie twoje.
Ponad godzina gry za nami, a tutaj chyba dwa strzały tylko w tym meczu oddałem. To teraz się musi zmienić. No nie wierzę! Po prostu nie wierzę! Albo epicki gol by wpadł. Ej, nie fauluj szmato, dobrze? Dobrze, szmatę ślizgiem. No weź, ja klikam D, ja klikam odbiór, a ten... O, Arbeloa! Kuźwa, siedemdziesiąt siedem sumu i mu odebrał piłkę. Wypoczęci. Wypoczęci, poczęci. O nie, Ceska mógłbym dać. Jezu, ja już myślałem, że to wpadło. Dlaczego gramy zrównoważonym? Dobre podanie! Chyba to był nawet Fabregas. Wszedł. I on wie, jak podawać. Dobra, pierwszy strzał, gdzie bramkarz mógł wyłapać. Piqué! Główka! Główka! No nie! Nie! Jest nie fair. No... Klikam strzałkę w dół, bo chciałem właśnie podać do chyba do Busquetsa, a tam mi kuźwa do Iniesty podaje, no. FIFA. A rozumiem, że ty robisz wszystko, abym przegrał te spotkanie. I wiem, że ty mnie nienawidzisz po prostu, ale no troszeczkę... Troszeczkę ten, okej? Nie bądźmy dla siebie niemili. Ty pizdo. No tak, tak, tak. Jeszcze Holandia jakoś niesamowicie mocna się zrobiła. To jest dziwne. O, prócz, bo oprócz ataku Robbena i Van Persiego, to oni i ewentualnie Strootmana, to nikogo nie mają dobrego. Jakoś cisną wielką Hiszpanię. Mistrza Europy i mistrza świata. Tak, spadaj. O, jeszcze Sneijder właśnie. E, jakoś normalnie podaj. No i dupa, gówno. dwa zero. Holandia wygrała z Hiszpanią. Dobra, ja zapraszam was. O, mój komputer coś głośno chodzi. Dobra, ja zapraszam was na spotkanie, drugie spotkanie grupy B. Chyba. Czekajcie. Mniejsza na drugie spotkanie. Witam was w bardzo emocjonującym spotkaniu Chile-Australia. Formalności to formalności, tak? No, nikogo Australijczycy nie mają dobrego, a e, Chile mają bardzo dobrego bramkarza, na osiemdziesiąt jeden. Vidala przede wszystkim i Sancheza. No, Sanchez, ja mówię Sanchez. Żeby potem nie było. <laughs> Dobra. No, lepiej rozpocznijmy to spotkanie. Rozpocznijmy to spotkanie.
Isla dobrze się przedarł. Do Edufa. Vidal. Wi- Ach, jaki Vidal. Alexis Sanchez, ale dobra interwencja bramkarza. Dobra, nie będziemy oglądać powtórek, bo to się nie kala. Gonzales. Chyba Gonzales. Teraz Ryan. Bramkarz Australii będzie wybijał. Tak, przed siebie wybił. Zaskoczył nas wszystkich. No a faul na, na Sanchez. Ej, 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 jak mi teraz kontuzjowałeś Sancheza, szmato, to licz się z tym. Ja go, kuźwa, do parteru przygniótł. Nie, a teraz Vidosić. Jeb go jak skosił. Nie, nie będzie czerwonej. Nie, no co ty, żółta to. Bleh. Ważne, że skosiłem. O Jezu, mu chyba nawet w ryj dał. Dobra, ale bardzo niebezpieczna odległość, więc sobie pokuszę o takie coś. Albo poprzeczkę, dobrze. Isla, dobrze podanie, dobrze podanie mniejsza. Do Alexisa. Alexis, dobrze, dobrze. Alexis, no nie! No patrz, no ładnie tutaj tą piłkę przejął. Pff, szmata. Jeb, jak wybił. Mój strzał wybił. O Jezu, jaką ma dużo miejsca. Kosa leci, nie, nie leci. No leć do tego. No nie może być gol! Nie! Spalony! Nie! <laughs> Jezus Maria. Ten se stoi z tą siedemnastką, kurwa. Nie, jak nie wiem co, ale stoi sobie. Ani mi się waż. Nie, nie, nie. Jezus, Isla, Boże, co ja z tym bramkarzem zrobiłem, a teraz nie myślałem. Bo chciałem tą piłkę jak najszybciej wybić. Ja pierdolę. Strzał, kurwa, stulecia. Bzoni, jak oni tak... Tak, fajnie, że się walnąłeś z tą piłką. Nie, nie, nie. Po prostu nie wierzę, tak, tak, on se dośrodkowuje, on se strzeli, tak? A ja muszę się pierdolić. Nie, to jest nie fair, FIFA. Ty pizdo.
Żryj to, frajerze. No tak. Musiał obronić, tak? Musiałeś. W ogóle też musiał uderzyć w środek bramki, bo jakby nie można było yy, w prawy róg albo w lewy. Strzały siedem, okej, zero bramek. No, uczciwość, uczciwość. Life is brutal. Dobrze, Vidal. Dobrze! No tak, zablokował, tak. U mnie to, u, u przeciwnika to zawsze obrońca zablokuje, a u mnie, o co? A masz, strzel sobie gola, masz drogę otwartą do bramki, strzel sobie gola. FIFA, ty mnie nienawidzisz. Za co? Ja cię kupiłem. Miesiąc po premierze, ale cię kupiłem. Co, na początku to fajnie było, tak? Na początku to y, lubię cię i w ogóle słodkie słowa. I tak, że ten w bramkarza strzelił. Tak, dzięki, po prostu. Na początku słów, słodkie słówka. Lubię cię i w ogóle. A teraz co? Pocałuj mnie w dupę jedynie. Kuźwa. Tak, że ten frajer z siedemnastką i... Nie odpierdala. Tak, tak, tak. Z taką grą na pewno wygramy. Chuj ci w dupę. Brawo, brawo. No dobrze, na skrzydło jedziesz. Mena. Mena! Dobitka, dobitka, dobi, dobi. No faul! O, Chile, strzały, dziesięć zero goli. No to, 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 nie, no to jest uczciwe, to jest uczciwe na sto procent. Tylko nie przerywaj teraz. No fuck you, arbiter, fuck you. Dobra, nie strzeliłem w dzisiejszym odcinku ani jednego gola. Ehm, no, tylko tyle, tak to mogę podsumować. Sytuacja w grupie B, tak, to musi być B. Jest, no, praktycznie... O, tutaj jest strzał stulecia. Jest taka sama, gdyż... Znaczy, no, Australia i Holandia na pierwszym, na ex aequo na pierwszym miejscu, a ex aequo na trzecim Chile i Hiszpania. No to strzały dziesięć, siedem celnych, zero bramek. Nie, to, to już jest, to, to już jest po prostu jakiś spisek. Tyle wam powiem, powiedziałem wam, Australia ma na ciebie oko. Więc mam nadzieję, że się podobało, choć to, że nie strzeliłem ani jednej bramki, ale myślę, że jak się troszeczkę denerwowałem, to podobało się wam. No i zapraszam do lajkowania, do subskrypcji i przede wszystkim do oglądania dalszej części serii. sześćdziesięciu widzów mam, mhm, mhm, dzięki, dzięki, dzięki. Bajo.